W karierze właśnie pobiegła w takim czasie, a więc bardzo dobra postawa mistrzyni olimpijskiej na 100 metrów. Christine Mboma, rekord świata juniorów, 21,90 sekundy. Po raz pierwszy ta 18-letnia Namibijka biega poniżej 22 sekund, a więc po raz kolejny poprawia rekord świata do lat 18. Na trzecim miejscu Gabriela Thomas, 22,1 sekundy. No, wydaje się, że to jest wynik, który oczywiście daje awans do finału, bo przecież zawodniczki w pierwszym biegu miały gorsze rezultaty od niej.
Niesamowicie spisuje się tutaj w Tokio Christina Mboma, drugi rekord świata juniorek w jej wykonaniu na tych zawodach na dystansie 200 metrów, a ma już na koncie też rekord świata w tej kategorii na dystansie 400 metrów. Na pewno Państwo pamiętają jej fenomenalny, bo tak to trzeba nazwać, bieg podczas memoriału Ireny Szewińskiej w Bydgoszczy.
No, na pewno trochę rozczarowujący występ liderki światowych tabel.